13 grudnia 2021 roku na konferencji prasowej wspólnie z posłem Witoldem Zembaczyńskim zaprezentowaliśmy Państwu raport. Zaprezentowaliśmy Państwu wnioski z kontroli poselskiej, którą przeprowadziliśmy w Urzędzie Wojewódzkim. Trwała ona ponad 9 miesięcy. Przejrzeliśmy ponad 90 tomów różnego rodzaju akt, decyzji, dokumentów i załączników i po ich analizie przedstawiliśmy cały szereg zarzutów dotyczących niegospodarności, dotyczących tego, że środki publiczne wydawane zostały w sposób nierzetelny, niecelowy, z pogwałceniem prawa. I te wnioski i te zarzuty przedstawiliśmy Państwu, tak jak powiedziałem, dokładnie 13 grudnia 2021 roku. One odnosiły się do czasu, w którym wojewoda Adrian Czubak odpowiadał za zarządzanie w czasie pandemii. Odpowiadał za przeciwdziałanie i tego, co działo się w obszarze ochrony zdrowia w szczególnym czasie, jakim był czas pandemii i walki z koronawirusem. Tak jak powiedziałem, w tych wnioskach, w tym raporcie, w tych rekomendacjach przedstawiliśmy cały szereg zarzutów dotyczących niegospodarności, niekompetencji i nieprawidłowości. Dotyczyły one współpracy z samorządami, dotyczyły one szpitala tymczasowego, dotyczyły one izolatoriów i dotyczyły one tych wszystkich perturbacji, o których Państwo na przestrzeni ostatnich lat informowaliście. I po kilku latach Najwyższa Izba Kontroli potwierdziła nasze zarzuty. Przypominam, że w grudniu 2021 roku myśmy takie zawiadomienie, myśmy taki wniosek o przeprowadzenie pilnej kontroli w Urzędzie Wojewódzkim na podstawie zgromadzonego materiału przedstawili. I Najwyższa Izba Kontroli te działania podjęła. I potwierdziła nie tylko nasze przypuszczenia o to, że prawo było łamane, że była niegospodarność, że było dyletanctwo w podejmowaniu decyzji, ale przede wszystkim potwierdziła, że działania wojewody doprowadziły do szkody Skarbu Państwa na kwotę ponad 5 milionów złotych. Szanowni Państwo, tej sprawy nie można zamieść pod dywan, dlatego zrobimy wszystko i zwrócimy się do prokuratury, by objęła specjalnym nadzorem prowadzone postępowanie.
Chcielibyśmy również, by prokuratura zwróciła uwagę na to, czy te działania wojewody, czy te decyzje Adriana Czubaka wynikały z niekompetencji, wynikały z dyletanctwa, z nieznajomości prawa, czy były inspirowane osobami trzecimi. Być może jest tak, że to jest wierzchołek góry lodowej. Być może jest tak, że pan Adrian Czubak, podejmując te decyzje, które raz jeszcze podkreślam, wyrządziły szkodę Skarbowi Państwa na kwotę ponad 5 milionów złotych, działał w porozumieniu, działał nie sam. Jaskrawym przykładem tej niegospodarności, tej niekompetencji to nie tylko budowa szpitala tymczasowego, na co zwrócił szczególną uwagę Najwyższa Izba Kontroli, ale to również wspomniane izolatoria. Przypominam, że wojewoda miał do wyboru akademiki, politechniki, uniwersytetu, miał do wyboru różne miejsca, z których korzystali wojewodowie w innych województwach. Ale nie, tu w Opolu wskazano na dwa najdroższe hotele. W jednym z tych hoteli czterogwiazdkowym, który otrzymał ponad 530 tysięcy złotych, nie było ani jednego pacjenta. Powtarzam, ani jednego.